Witam Państwa w kolejnej odsłonie mojego cyklu Pomidory dwa tysiące dwadzieścia trzy. Dzisiaj mamy trzeciego lipca, czyli od chwili wsadzenia moich pomidorów minęły dwa miesiące. Chciałbym zatem pokazać Państwu rezultaty, jakie udało mi się osiągnąć. Tutaj te dwa rzędy pomidorów to jest pomidor bułgarski, nazywa się malinowy podarunek. Pomidory te już należy ogłowić, bo już dorosły do samego dachu. I tutaj w tym rzędzie pierwszym mają po sześć, nawet i siedem gron, a tutaj osiem, a nawet i dziewiąte się zdarza. I proszę, jak te pokój tych roślin jest taki dość luźny. Te liście są takie zwisające, także po prostu nie za bardzo, nie zagęszczają rzędów. I proszę zobaczyć, jakie rezultaty do chwili obecnej udało się osiągnąć. Tu już mamy pomidory dojrzewające. Ten pomidor, no jego waga jest na pewno ponad trzydzieści, a może i więcej deko. Tutaj następny, który dojrzewa, to też jest grono całe dojrzewające i jeszcze na paru innych, ale jest, są i takie pomidory jak ten, których waga wynosi kilogram, a nawet i więcej. I to tak tutaj proszę mamy na wszystkich gronach. O, tutaj też już zaczynają dojrzewać. Być może, o proszę, tutaj takie jedno grono, drugie, trzecie i to wszystko tak dość obiecująco wygląda. A jaki będzie rezultat końcowy, to się okaże. Co prawda, jak to się mówi, muszę trochę coś powiedzieć, nie do końca być może takiego zadowalającego, że te środkowe grona, czwarte, piąte, to tak nie do końca mi wywiązywały. Niektóre nawet grona to całkowicie nie wywiązały owoców, a to ze względu na to, że pomiędzy dniem a nocą była zbyt wysoka różnica temperatur. W dzień temperatury wynosiły ponad dwadzieścia pięć stopni, natomiast w nocy zaledwie około pięciu i sześciu stopni. I w takich warunkach, no niestety, no pomidor gron zawiązywać nie chce. Tu proszę Państwa mamy dwa krzaki pomidora, który się nazywa Honeymoon. To jest pomidor holenderski, też malinowy, bo w tym roku mam wszystkie malinowe. I owoce no już też już po prostu takie są lekko żółtawe. Będą one zdecydowanie większe, bo ich waga to tak od około dwustu gram, czyli dwadzieścia dek.
Tu dwa, dwa krzaki pomidora polskiego, też malinowego, nazywa się warszawski. I tutaj proszę spojrzeć, jaka jest yy, i ile tych owoców jest na tych gronach. Jeszcze trochę im zostało, żeby rosnąć i żeby dojrzeć. Ale rezultaty na pewno też będą zadowalające. No proszę Państwa, mamy pomidorki, które się nazywają King King. Tu pierwsze grono, z którego już też nawet został zerwany czerwony owoc. Tu jest drugie grono i trzecie, czwarte, te piąte to tam nie wiem, czy to tak wywiąże, wywiąże czy nie. Tu szóste, no i jeszcze ten pomidor może trochę rosnąć od góry. A tu te pomidory, ten rządek ostatni był sadzony jakieś dwa tygodnie później, czyli dopiero gdzieś po piętnastego maja. No ale już powoli dogania tych swoich kolegów. Proszę, jedno grono, drugie, trzecie, czwarte i piąte. No i jeszcze z jedno czy dwa powinny dojść. I zwróćmy uwagę na te krzaczki. Są ładnie wybarwione, nie przenawożone, bo czubki się nie zwijają. I tego zobaczymy, co z tego dalej będzie. Mimo wszystko tak jestem zafascynowany tymi pomidorami bułgarskimi. Zobaczę, jaki będzie ostateczny rezultat tej uprawy. Czy przypadkiem się na nie w przyszłym roku nie przerzucę. To się rozchodzi głównie o ten pokrój, że po prostu jest yy, dobre nasłonecznienie tych owoców, bo te krzaki nie są takie rozłożyste, a raczej takie zwisające te liście i słońce może wszędzie dotrzeć. Chciałbym Państwu jeszcze pokazać pomidory Honeymoon, które sadziłem dopiero pod koniec maja w tunelu foliowym. No i obecnie też one już uzyskały wysokość około metra i kwitnie jakieś tam czwarte grono. Na pierwszych dwóch już owoce, na pierwszych dwóch owoce już są wywiązane. Proszę spojrzeć. No i tak te krzaczki wyglądają. Też mają bardzo ładny kolor, że wszystko jest tak jak trzeba. A tu mamy cztery krzaczki ogórka sałatkowego, który tam zbieramy już od dziesięciu dni. Owoce ładne, dość tego mało mają tych ziarek ciennych, także na sałatkę akurat. Tu od córki do trzy krzaki pomidora w chwili to to się Właśnie tak to wszystko się zbudowało i ładnie wygląda. Jeszcze mamy paprykę. Zobaczymy tego, bo papryki to prawdę mówiąc w ubiegłym roku tylko daczki, gdy się tym nie trudni, spróbuję się nauczyć tego. No i chciałbym jeszcze Państwu pokazać swój ogórek gruntowy, który prowadzi na takich talarzach po prostu. O, jest takie fragmenty płotu, inaczej mówiąc, i on, on się pnie do góry. Z tych ogórków już tam zostało, z tych dwudziestu krzaczków, zostało już zerwane około pięciu kilogramów ogórków. Ostatnio zrobiłem tak, dziś już tam jakieś nowe rosty widać, ale jutro na pewno trzeba będzie zbierać, bo ten ogórek lubi, żeby go często zbierać, bo inaczej to po prostu przerasta. Robię taki szkoła, tak, także to nie wiem co zrobić, jedynie chyba tylko do kiszenia. A ten ogórek nazywa się Śremski. Jest to odmiana herezjna, no i ładnie rośnie i w sumie to jest odmiana plenna. To wszystko, co miałbym Państwu dziś do powiedzenia. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.